Joanna Kaczor po prostej, a serwisowy, teraz Kaczor rozbija ten blok, a serwisowy! Jakżeż fantastycznie kończy się ten mecz!
Cześć, kolejny tydzień, a to oznacza, że kolejna kolejka za nami, kolejnych sześć meczów, o których warto porozmawiać. Na początek to spotkanie, które akurat miałam okazję komentować, które odbyło się już parę dni temu. Powiem szczerze, że <clears throat> jakoś tak dużo tych spotkań, tego wszystkiego sporo się dzieje, że szybko trzeba zapomnieć i do tego, co za chwilę, ale no jeszcze powrócimy sobie do tego spotkania Chemik Radom, które wydawało się, że będzie hitem kolejki, ale tak naprawdę ten drugi set był najbardziej zacięty. Poza tym od razu widać było, że Chemik Police narzuca swoje zasady, swój styl gry i przede wszystkim swoją mocną zagrywkę i to było widać od początku i do końca. I tutaj od początku as, ten czerwony, ten, który dla mnie przynajmniej najwięcej tutaj znaczy. Dla Agnieszki Kąkolewskiej uważam, że skandalem jest to, że nie otrzymała ona statuetki w tym spotkaniu i nie wiem, co jeszcze mogłaby zrobić, żeby taką otrzymać. Chyba, nie wiem, klasnąć uszami albo stanąć na głowie i zablokować nogami, bo innych rozwiązań nie widzę. jedenaście punktów na piętnaście podanych piłek, do tego osiem bloków. No to jest wynik naprawdę niesamowity. Wiemy, że Aga potrafi fajnie grać. Oczywiście wszystko to za sprawą też dobrych podań od Marleny Kowalewskiej, która odkąd powróciła do pierwszej szóstki Chemika Police, spisuje się rewelacyjnie. Dobry mecz także Milenkowicz, to ona została M V P tego spotkania i faktycznie nie ma się do czego przyczepić. pięćdziesiąt pięć procent w przyjęciu, pięćdziesiąt osiem procent w ataku, do tego trzy bloki, ale taki performance jak Agnieszki w tym spotkaniu często się nie zdarza, w ogóle środkowym, a wiem, że to są siatkarki, które raczej są gdzieś tam pomijane, jeżeli chodzi o przyznawanie statuetek, a więc ode mnie as dla Agi, pozdrawiam Cię serdecznie, grasz świetnie i kontynuuj tą dobrą formę. Zagrywka, zagrywka, jeszcze raz zagrywka, to takie frazesy może, jeżeli chodzi o siatkówkę, ale na pewno ważne jest, żeby tą zagrywką grać tak, jak grał Chemik w tym spotkaniu z Radomiem. No i widać to było od początku do końca, bo miały problemy siatkarki z Radomia. Troszkę może było widać lepszą dystrybucję, jeżeli chodzi o, o podania do środkowych, bo tutaj nawet sobie chyba wypisałam, że jedenaście i osiem piłek dostały, nie osiem, jedenaście i dziewięć piłek dostały środkowe, a tak patrząc na pozostałe koleżanki, które też dostawały gdzieś w granicach dwudziestu pięciu trzydziestu i to te grające na, na skrzydłach, to jest to całkiem przyzwoity wynik, aczkolwiek będę się upierać, że można więcej, bo przecież mając Freję czy mając Zuzię, można pokusić się o więcej grania środkiem. Dobra gra Aleksandry Lazicz w ataku, ale tu oczywiście musi być jakieś ale i tym ale jest takie gorsza gra w przyjęciu.
Troszkę chyba słabszy mecz, ale nie powiedziałabym, że zły Kasi Zaroślińskiej-Król, bo ona w tych trudnych momentach brała ciężar gry na siebie. Były te momenty, kiedy to przyjęcie nie było najlepsze i ona musiała kończyć piłki raz po raz z trudnych sytuacji. Także tak to wyglądało, dwadzieścia do sześciu w bloku, jeżeli chodzi o zwycięstwo Chemika Police. To jest naprawdę pogrom i to jest wynik, który w takim meczu zespołów, które myślą o tym, żeby być w strefie medalowej, no to jest za duża przepaść. Także tak. A jeszcze wracając do Oli Wójcik, która w tym spotkaniu świetnie prezentowała się w przyjęciu, widać, że powoli wraca do tej dobrej formy w ataku. W tym spotkaniu trzydzieści pięć procent, ale widać, że powoli zaczyna się przełamywać, że jest szansa na jej coraz lepszą grę także w tym elemencie. Total atak yy, Radomki trzydzieści sześć procent. To jest na pewno wynik, który nie daje szansy na zwycięstwo w meczu z Chemikiem. pięćdziesiąt osiem do czterdziestu sześciu, tak pasowały się wyniki, jeżeli chodzi o przyjęcie i tutaj też oczywiście e, zasługa duża Marysi Stenzel, która po raz kolejny gdzieś tam w okolicach między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt pięć procent. Już teraz dokładnie nie pamiętam, jak to wyglądało. E, także na pewno blok, blok i jeszcze raz blok, zagrywka, zagrywka, jeszcze raz zagrywka. To są te dwa elementy, które na pewno przechyliły szalę zwycięstwa na korzyść Chemika Police. Dalej lecimy do meczu L K S Joker i tu powiem szczerze, że mm, z jednej strony byłam zdziwiona, że L K S dał sobie wyrwać jednego seta, ale z drugiej strony cieszę się, że Joker zaczyna walczyć. No ale tak patrząc też, jak układał się ten, ten mecz, no to troszeczkę znalazłam odpowiedź na, na, na to, dlaczego też L K S dał sobie urwać tego seta, bo nie było przecież Martyny Grajber, była Pietra Żukowski, bo zaczynała to spotkanie Sobiczewska, która akurat <clears throat> no troszeczkę słabiej sobie radziła. Potem mieliśmy Piasecką, Weronika Jones-Perry słabiej w przyjęciu, oczywiście tradycyjnie bardzo dobrze w ataku i tutaj najlepiej punktująca siatkarka swojego zespołu, ale ten as, który właśnie sprzedaję, czy wysyłam, należy się Kamili Witkowskiej, bo ona wreszcie dostała taką liczbę piłek od Roberty, na jaką faktycznie zasługuje. I tutaj chyba też trzeba pochwalić Robertę, bo ta jej dystrybucja też prezentuje się bardzo ciekawie, ale wracając do Kamili, dziesięć piłek na trzynaście skończonych, siedemdziesiąt siedem procent, do tego siedem bloków, a więc już widzimy, że te środkowe z czuba tabeli prezentują nam kapitalną grę w bloku, no i to może się podobać. Tak Aga, tak Kamila Witkowska. Myślę, że tam jeszcze parę takich dziewcząt, które aspirują do tego, żeby być tymi topowymi blokującymi w naszej lidze, za chwilę się w nazwiskach pojawi. Jeżeli chodzi o Joker, no to tutaj Twardowska na takim troszkę słabszym poziomie, trzydzieści osiem procent przyjęcie, trzydzieści cztery procent atak, do tego jeden blok. Malu, tu chyba warto hmm, zatrzymać się na sekundę, ale nie na dłużej, bo to jest dwadzieścia pięć procent w ataku. No i Cóż dalej? Raczkowska, dobre przyjęcie, kiepski atak. Eee, dobre wejście Asi Sikorskiej i tutaj myślę, że warto się zastanowić, może to jest też moment, żeby to właśnie ta siatkarka w kolejnym meczu rozpoczęła, a nie czekać, żeby wpuścić ją na boisko, czy też stwarzać jej szanse zadaniowe. No i dalej Judyta Gawlak pięćdziesiąt osiem procent. To chyba są te najjaśniejsze punkty, najjaśniejsze te dwa, Sikorska i Gawlak, które mogły się wyróżniać po stronie. Lecę dalej do spotkania Developresu z Unii i tutaj faworyt był tylko jeden, oczywiście Developres, ale Unii, jak to w tym sezonie, straszy i postraszyło też Developres. Zdziwienie przegrać seta do dziewięciu, żeby później wygrać na przewagi, no to coś, co się oczywiście w damskiej lidze coraz częściej zdarza. Tak też było właśnie w tym spotkaniu, po tej wygranej do dziewięciu, potem musiały oddać no, dużo dobrego siatkarki z Unii, żeby zwyciężyć do dwudziestu pięciu kolejną partię. Na pewno było to słabsze spotkanie Bruny Honorio i to trzeba powiedzieć otwarcie, dwadzieścia dziewięć procent. Myślę, że akurat w takim meczu jak z Unią Opole ta siatkarka może sobie pozwolić na takie spotkanie, więc a na szczęście dla Developresu nic się nie stało. Bardzo dobry mecz dla w wykonaniu Jeleny Blagojewicz, dla niej oczywiście kolejny as. To jest siatkarka, która od dłuższego czasu prezentuje nam grę na bardzo równym poziomie, grę, która przekłada się na wynik zespołu, także charakter, który się przekłada na, na wynik zespołu i tutaj pięćdziesiąt pięć procent przyjęcia, pięćdziesiąt osiem procent ataku, do tego trzy bloki, a więc na pewno postać, która zasługuje na wyróżnienie w tym spotkaniu. No i tak patrzę dalej, Kasia Wenerska, kapitalna zagrywka, niezła dystrybucja, aczkolwiek tu się będę cały czas upierać, że więcej piłek jeszcze do środkowych, bo ma Jurczyk, która się fajnie spisuje, ma Anię Stencel, która się fajnie um, spisuje w tym sezonie. Um, dobry mecz w ataku Badżemy. No i w zasadzie odpoczynek dla Anny Kałandadze. Myślę, że na pewno ta siatkarka też doceni, bo liga jest długa, a też za moment już rusza Liga Mistrzyń. Jeżeli chodzi o Unię Opole, no to takie kombo słabszej dyspozycji Stronias i Bidias niestety nie mogło przynieść nic dobrego i tak właśnie się zdarzyło. O ile Bidias trzymała przyjęcie na pięćdziesięciu pięciu procentach, no to ten atak Stronias na dwadzieścia procent, a Bidias na dwadzieścia siedem procent już na pewno nie dawał szansy. Do tego też słabsze spotkanie Orzyłowskiej, Błączyńska na dziewiętnaście procent i tutaj tak naprawdę nic dodać, nic ująć. siedemnaście do dziewięciu przewaga w bloku, jeżeli chodzi o Developres. No i co ciekawe, lepsze przyjęcie w ekipie Unii Opole, bo tutaj czterdzieści procent przy trzydziestu trzech procentach Developresu, ale widać, że Kasia Wenerska te niedokładności w przyjęciu potrafi przekuć na dobre postawienie piłki do skrzydła, no i to miało ogromne znaczenie dla siatkarek Developresu. Kolejne spotkanie to jedno z tych dłuższych, bo dwa takie pięciosetówki w tym, w tej kolejce oglądaliśmy, dwie takie pięciosetówki. Na początek Bydgoszcz-Wrocław. Tutaj widzimy, że wrocławianki rozpędzają się pod wodzami trenera Żarczyńskiego. <clears throat> Nie było to jakieś wybitne spotkanie, jeżeli chodzi o statystyki, procenty i to, jak się siatkarki prezentowały, bo każda z nich w zasadzie miała swoje te ups and downs, jak to ja nazywam. Na pewno dobry mecz Zuzi Szperlak, ona na pięćdziesiąt dziewięć procent przyjęcie, czterdzieści procent, czterdzieści pięć procent atak, do tego trzy bloki, łącznie dwadzieścia jeden punktów, a więc no z jej punktu widzenia na pewno bardzo szkoda, że Bydgoszcz to spotkanie przegrała. Widać, że trener Matela poszukuje cały czas na pozycji rozgrywania, poszukuje. No, ma obejście w postaci Magdy Mazurek, Paulina Bałdyga rozpoczynała spotkanie, kończyła Magda, po stronie Wrocławia podobnie zresztą e, zaczynała Szady, kończyła Kaczmar, a więc cały czas gdzieś tam ta kluczowa pozycja jest nie do końca pewna. No i jeżeli chodzi o Bydgoszcz, to Bokan, Balmas, Casemiro, Szczepańska, wszystkie gdzieś tam w okolicach trzydziestu, trzydziestu kilku procent, a więc niewybitnie, ale podobnie było po drugiej stronie, a więc tutaj na pewno miało znaczenie końcówki, to kto wytrzymał i tutaj statuetkę otrzymała Ola Gromadowska, ale myślę, że te trzydzieści dwa procent ataku to jeszcze nie jest maks, na jaki stać Ole, na pewno pięć bloków to jest ten wyróżniający się wynik i to jest coś, co też może dawać nadzieję na to, że za chwilę też i atak pójdzie w górę, bo na to na pewno liczą szkoleniowcy, ale też myślę i sama Ola. Ehm, tak sobie tu jeszcze patrzę. dwadzieścia siedem piłek do Fedorek w tym spotkaniu pięciosetowym. To jest naprawdę wybitny wynik, jeżeli chodzi o podanie, ilość podanych piłek do środkowej. Ona akurat w tym spotkaniu trzydzieści procent skuteczności. Nie jest to najlepszy wynik, ale ta ilość piłek na pewno yy, zadowoliła tę środkową i myślę, że wszystkich tych, którzy czekali na dobre atakowanie właśnie w jej wykonaniu. Dalej lecimy do tego, co miało miejsce wczoraj, a więc mecz w Bielsku-Białej i tutaj po raz kolejny zagrywka, zagrywka, jeszcze raz zagrywka. Siatkarki Grota pokazały, że potrafią nią grać, nią grać i dzięki czemu zrobiły sobie na początku już sporą przewagę. Też kolejny dobry mecz Moniki Fedusio i ten ostatni as właśnie leci do niej. Myślę, że może być zadowolony trener Głuszak z tego, jak Monika wkomponowała się w zespół, jak odnalazła się po tym sezonie reprezentacyjnym. Wracając jeszcze do tej zagrywki, no to tutaj na pewno dobre zagrywanie Łazowskiej.
Nie chcę, żeby to zabrzmiało jak szpila, ale myślę, że na dużo więcej stać Centkę. To jest siatkarka, która w moim przekonaniu ma naprawdę duży potencjał i widzę, że nie wykorzystuje tego w, w dużej mierze w spotkaniach. Widziałam ją w lepszej grze i cały czas czekam na tą jej lepszą dyspozycję, formę, więc mam nadzieję, że w którejś z tych kolejek uda mi się przyznać jej asa, bo zasługuje za przede wszystkim potencjał, ale to oczywiście trzeba obronić na boisku. Po stronie Bielska Janiuk i Pierzchała bardzo dobrze blokiem, total dziesięć punktów, no ale ta skuteczność gdzieś koło pięćdziesiąt procent, więc od środkowych troszeczkę więcej oczekujemy. Tradycyjnie Koleta Łyszkiewicz troszeczkę problemów z przyjęciem, czterdzieści jeden procent w ataku, więc dobry wynik, więc można generalnie zapisać to spotkanie jako na plus dla Kolety. No i na pewno poniżej oczekiwań Szlagowska i Orwoszowa. Te dwie dziewczyny przyzwyczaiły nas do tego, że troszeczkę lepiej grały w ataku, nawet znacznie lepiej, bo Orwoszowa tylko na osiemnastu procentach, Szlagowska na osiemnastu procentach, Orwoszowa na dwadzieścia siedem procent. No i to jest za mało, za mało na pewno na, na Grota, ale za mało też na te y, tuzy naszej ligi, czyli Developers, Chemik, y, L K S, Radom. Zobaczymy, jak to tam się dalej będzie układało. Jeżeli chodzi o Grota, no to tutaj wiemy, że cały czas leczy kontuzję Zuzia Górecka, ale w jej miejsce pojawia się na boisku Paulina Damaskę i widać, że ona coraz lepiej zaczyna się czuć na boisku i to na pewno cieszy, bo zawsze nie cieszy, że pojawia się kontuzja, ale jak koleżanka wtedy znajduje to coś na boisku, ten komfort, ten współpracę, porozumienie z pozostałymi siatkarkami, to nawet po powrocie Zuzi na boisko daje to trenerowi taką informację, że jednak zawodniczka czuje się już dobrze w tym składzie i, i będzie pewniejszym ogniwem w drużynie. Także myślę, że na pewno gra Damaskę może się podobać i mogła się na pewno podobać w tym spotkaniu. Jeżeli chodzi o Kleger i Szczurowską, no tutaj Kleger rozpoczęła nie najlepsze spotkanie, <clears throat> zmieniła ją e, Julia Szczurowska, ona troszkę lepiej, ale to cały czas jest trzydzieści osiem procent, a więc jeszcze by się chciało, żeby to było troszeczkę więcej. No i na koniec to chyba najdłuższe spotkanie tego, e, tej szóstej kolejki, piątej, szóstej, ojej, już zgubiłam rachubę, która to kolejka. Niemniej e, zrozumiem, zrozumiałam tak naprawdę pana komisarza, który przyznawał na statuetkę M V P, bo sama nie wiedziałam po tym meczu, komu ją przyznać i faktycznie Iza Lemańczyk grała najrówniej w tym spotkaniu. Sporo wzlotów i upadków każdej z siatkarek. Ewelina Żurowska chyba tak naprawdę na przekroju całego meczu grała najrówniej z obu zespołów.
Na pewno Giselle Silva poniżej oczekiwań, na pewno tutaj zmienniczki musiały się pokazać, na pewno sytuacja bardzo tajemnicza, jeżeli chodzi o Legionowo i brak Lauren Barfield, to jest coś, co zastanawia wielu kibiców i czekamy cały czas na to oficjalne oświadczenie czy stanowisko klubu, co, co się stało, że, że siatkarki nie ma. No i tutaj też w końcówce oczywiście bardzo ważna zagrywka, do tego na koniec troszeczkę chyba spokojniejsza gra Ali Grabki i ta duża przewaga już w, w tiebreaku, bo tak naprawdę ten mecz przez długo, długo tak się układał, że nie wiadomo było, kto, kto je zwycięży. Monika Gałkowska na czterdzieści trzy procent, a więc przyzwoity wynik. Troszeczkę myślę słabiej z kolei po drugiej stronie Oliwia Różański, bo od tej siatkarki troszeczkę chyba więcej cały czas oczekujemy, bo tam gdzieś w, w okolicach trzydziestu procent. Japrak, Erkek, Erkek podobnie. Ewelina Żurowska już mówiłam. Mucha, Mucha, o, to jest kolejna siatkarka, jeżeli chodzi o Kalisz, która też, no to spotkanie akurat miała troszeczkę słabsze na swojej pozycji. Na pewno Aleksandra Cygan zasługuje na pochwałę, jeżeli chodzi o ilość bloków. Tutaj aż siedem i to jest właśnie kolejna z tych siatkarek, która całkiem dobrze czuje to, jak postawić blok na siatce. Po raz kolejny w tym spotkaniu potwierdza się właśnie, kto ma zagrywkę, ten wygrywa. No i zobaczymy, jak będzie wyglądała kolejna kolejka, bo myślę, że też kilka bardzo ciekawych spotkań przed nami. Ja czekam i Wy też czekajcie. Do zobaczenia.